Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tarter. Wróciłem po 2 latach, żeby pokazać wam, jak bardzo zmieniły się szablony do gry Hearts of Iron 4, ponieważ po wyjściu nowego DLC No Step Back owe zmieniły się drastycznie. Więc tak, zacznę od mojego ulubionego template'u, czyli 42 rozpiętości bojowej, piechota czysto pod lasy i dżunglę. Szablon składa się z 16 batalionów piechoty, 3 batalionów artylerii oraz jednego batalionu artylerii plot. Na wsparcie używamy saperów, wsparcia artylerii, wsparcia plot, kompanii logistycznej oraz zmotoryzowanej kompanii zwiadu. Jednostka szczególnie nadaje się na front wschodni, gdzie po prostu masa terenów lesistych, na przykład tutaj na Brama Smoleńska. Ponieważ podczas walki w lasach maksymalna rozpiętość bojowa to 84, co umożliwia po prostu dwóm jednostkom naraz brać udział w walce, nie ponosząc żadnych minusów z powodu zbyt małej lub zbyt wielkiej rozpiętości bojowej. Kolejnym szablonem jest szablon 45 rozpiętości bojowej, to jest pod równiny albo pustynię. Szablon składa się z 16 batalionów piechoty, 4 batalionów artylerii oraz jednej artylerii plot. Kompanie wsparcia są takie same jak w poprzedniej. Więc tak, to się głównie nadaje na południe frontu wschodniego, czyli na Ukrainę oraz na pustynię. Ale to praktycznie działa tylko jeśli gramy przeciwko AI, a nie człowiekowi na pustyni. Kolejnym szablonem jest, jakby to powiedzieć, taka alternatywa dla tych jednostek, co wam pokazywałem przedtem. To się najbardziej nadaje, jeśli gramy takim krajem typu Rumunia, Węgry albo Bułgaria, ponieważ składa się to z 9 batalionów piechoty oraz jednego batalionu artylerii. A na wsparciu dałem saperów, wsparcie plot, wsparcie artylerii oraz oddział zwiadu kawalerii. Owa jednostka również nadaje się do walki w lasach. Kolejnym szablonem będzie szablon pod 30 rozpiętości. To praktycznie nadaje się do walki na każdym terenie oraz nigdzie będzie ponosiło drastycznych minusów z powodu rozpiętości bojowej. Składa się to z 9 batalionów piechoty oraz 4 batalionów artylerii. Na wsparcie używam saperów, wsparcia artylerii, wsparcia plot, kompanii logistycznej oraz zmotoryzowanej kompanii zwiadu.
Kolejnym szablonem jest szablon pod obronę wybrzeża. Czyli jest to 10 rozpiętości, czyli 5 piechoty bojowej oraz saperzy i wsparcie flot. Nadaje się to głównie do obrony wybrzeża we Francji, żeby po prostu alianci nie mieli jak zrobić D-Day'a. Ale jeśli gracie multiplayer, to polecam wam zmienić to na 20 rozpiętości, ponieważ macie wtedy większą szansę na obronę przed D-Dayem. Dobra, dalej mamy piechotę górską, która najbardziej nadaje się, jeśli gramy na przykład Japonią, albo próbujemy jakoś zdobyć Kaukaz. Maksymalna rozpiętość bojowa podczas walki w górach to jest 75, co powoduje, że 25 rozpiętości jest po prostu najlepszą rozpiętością pod walkę w górach. Owa jednostka składa się z 9 batalionów piechoty górskiej, 2 batalionów artylerii oraz jednego batalionu artylerii flot. Do wsparcia użyłem saperów, wsparcie artylerii, wsparcie flot i kompanię logistyczną. Dalej mamy już szablon pod gry multiplayer, a mianowicie do Afryki. To się składa aktualnie z 6 batalionów piechoty, jednego batalionu artylerii, a na wsparciu saperów i wsparcia flot. Szablon nadaje się najbardziej, jeśli gramy Włochami, ponieważ owe jednostki nie zabierają aż tyle zaopatrzenia, które przyda się o wiele bardziej czołgom, które będą forsować El Alamein. Jeśli gramy natomiast Brytyjczykiem, to polecam o wiele bardziej 45 rozpiętości, ponieważ mamy tutaj po prostu dużo miejsc zaopatrzeniowych. Kolejny szablon jest również pod gry multiplayer, a mianowicie pod Japonię albo USA. Składa się on z 6 batalionów piechoty morskiej oraz jednego batalionu artylerii, a na wsparcie używam saperów i artylerii. Używa się 15, ponieważ zazwyczaj te wszystkie wysepki tutaj są, mają maksymalnie 90%, znaczy no nie procent, tylko po prostu 90 rozpiętości bojowej. To powoduje, że może jak największa ilość marines brać udział w desancie. To po prostu jest wymagane, jeśli chcemy się zdesantować. Na sam koniec pokażę Wam standardowy template pod czołgi średnie. Mianowicie jest to 10 czołgów średnich oraz 5 piechoty zmotoryzowanej. A do wsparcia używam saperów, kompanii technicznej, kompanii logistycznej, kompanii pojazdów opancerzonych zwiadu oraz kompania sygnalizacyjna. Ten szablon po prostu nadaje się do walki wszędzie, oprócz gór oczywiście, <laughs> ale to raczej jest pewne. Również warto wspomnieć, żebyście nie zwracali uwagi na statystyki tutaj, ponieważ ja nie robiłem w ogóle designu pod czołgi, po prostu zrobiłem tylko template. Designy pod czołgi i samoloty pokażę Wam natomiast w kolejnym odcinku, ponieważ nie ma to sensu łączyć w jeden odcinek. Więc dziękuję za oglądanie, miło mi było, do widzenia.